Dzisiejszy fragment Ewangelii opowiadający o początkach publicznej działalności Pana Jezusa, krótko po tym jak Jezus został wskazany przez swojego poprzednika Jana Chrzciciela jako baranek Boży, jako ten, który jest zapowiadanym Mesjaszem, ten, który przyniesie zbawienie. Ten dzisiejszy fragment ukazuje nam swego rodzaju logikę naszej wiary. Bo oto ewangelista mówi o ludach zamieszkujących północną część Galilei. Jezus udał się tam, by uniknąć prześladowań. Wiemy, że to były tereny zamieszkiwane przez ludzi żyjących na pograniczu wiary pogańskiej, ludzi spoganiałych. Pismo Święte mówi o nich Galilea Pogan. I przywołuje słowo proroka Izajasza, które odnosi się do nich. I właśnie to słowo się spełnia na naszych oczach. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światłość wielką i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Zwróćmy uwagę, światło wzeszło bez żadnego wysiłku z ich strony. Oni po prostu siedzieli w tej duchowej ciemności, trwali w pewnej niewiedzy, ignorancji, nie szukali świadomie Boga. Albo możemy powiedzieć, posługując się tą metaforą światła, że to nie oni rozniecili to światło, ale światło przyszło do nich. I podobnie, moi kochani, jest z każdym z nas. Gdyby nie inicjatywa Boga, siedzielibyśmy w ciemności. W ciemności wiary, w ciemności niewiedzy. Ale to Bóg zaczął nas szukać. Bóg zaczął nas szukać jako pierwszy, zrobił ten pierwszy ruch, by się nam objawić. Ale, moi kochani, to jest dopiero pierwsza część owej logiki wiary. Bo skoro Bóg wykonał ten pierwszy ruch, to teraz nasza kolej, nasz ruch, mamy już światło wiary, które zostało nam dane w sakramentach, we Chrzcie Świętym przede wszystkim. I pora z tego światła wiary skorzystać, czyli wcielić wiarę otrzymaną na chrzcie i karmioną sakramentami w nasze codzienne życie. Bo światło wiary nie może być zapalane tylko na szczególne okazje, lecz musi być światłem w promieniach, którego my będziemy żyli na co dzień. Nasze relacje z bliźnimi, przede wszystkim relacja z Panem Bogiem, nasze prace, odpoczynek, dążenie do, do celów, które chcemy zrealizować. To wszystko musi się dokonywać w promieniach, czy oświecane światłem tej wiary, którą żeśmy otrzymali.
I moi kochani, w tych dniach trwamy jeszcze w klimacie Bożego Narodzenia, ciesząc się, że Słowo stało się ciałem, zamieszkało pośród nas. Trzeba się cieszyć, trzeba tę radość przeżyć również na poziomie emocjonalnym, na poziomie pewnych sentymentów, ale nie możemy się na tym etapie zatrzymać. Każdy z nas musi jakoś odpowiedzieć Bogu na dar wiary, na dar wcielenia i na dar odkupienia. Odpowiedzieć darem z siebie, odpowiedzieć darem ze swojego życia.